Dzień dobry Państwu. Za dwa tygodnie będzie rocznica, dziesiąta rocznica, jak Krzysztof Kononowicz startował na prezydenta. I chciałem Ci ogółem y, podziękować, że startowałeś, że cały świat ogółem zobaczył pana Krzysztofa Kononowicza, jak ogółem walczył o Polskę ziemi. Tak samo jak inni ludzie.
Szanowni Państwo, kochani moi, tak, to prawda, co pan Wojciech Suchodolski powiedział mój. Chciałem Tobie serdecznie podziękować za życzenia. Z całego serca dziękuję. Panie Wojciechu, dziękuję bardzo.
I zdrowia życzę ogółem.
Z całego serca. Zgadza się. Dziesiąta rocznica mija. Moja. Którą startowałem w wyborach, którą zacząłem od startu N Z Z Solidarności, a jeszcze wcześniej od KOR-u. Od KOR-u z podziemia wychodzę. Walczyłem i walczę o Polskę. Nadal walczę o was. Moi kochani przyjaciele, drodzy kochani. Jeżeli i będzie w następnym filmiku pokazane, że należałem do Solidarności wiele lat. Wiele lat pomagałem i nadal będę pomagać dla was. I nadal jestem w polityce i nadal będę startować. Nadal będę co trzeba dla was pomóc, będę pomagać. Nadal będę wam służyć, ile sił mnie, ile sił mnie starczy. Na razie sił nie wystarcza. Szanowni Państwo, kochani moi, tak, zacząłem startować, dlatego że nie było dobrego kandydata na prezydenta Polski. Byli łachmachy, byli złodzieje, byli krwiopijcy, którzy wysysali z was krew tylko, którzy nie umieli postawić Polskę tak jak trzeba. Tak, szanowni Państwo kochani, Lech Wałęsa też startował na prezydenta. Też, szanowni Państwo, był elektrykiem zawodu.
Ale wiadomo, co on zrobił. On był ubekiem. Okazało się, że on jest ubek. Że on nie jest prawdziwy solidarnościowiec, tylko ubek, który zdradził was. A ja was i zdradził was i zdradził całą Polskę.
Zdradził Polskę.
Tak jak mój wiceprzewodniczący powiedział, dodał. On nie jest godny reprezentować Solidarność. Jemu powinno te dyplomy, honory, to wszystko zabrać i będzie zabrane. Szanowni Państwo, kochani moi, jeżeli
Na Litwę go trzeba wysłać.
ja wygram wybory na prezydenta R P jeszcze raz, jeżeli wy mnie pozwolicie startować, ja też byłem, pracowałem jako mechanik, kierowca, jako ro, pracowałem w wielu zakładach, zwykły pracownik, zwykły obywatel Rzeczpospolitej byłem. Zwykły ten człowiek, który naprawdę chciał pomóc dla was i pomaga nadal. I będę pomagać. Bardzo proszę, może pan coś chce dodać jeszcze.
Ja chciałem ci ogółem podziękować za to, za to i po prostu mam ogółem z twojej okazji chciałbym otworzyć szampana i wypić z tobą za twoją rocznicę.
To czyni powinność.
Może, może pan Krzysztof pomoże mi. Jak oni te szampany robią? Zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto nami nie wypije, to niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat. Niech żyje nam Krzysztof Kononowicz. Sto lat. Ole! Tylko chociaż...
Niech zagaśnie. Kto nie z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie.
Nie nam. Sto lat, sto lat, niech, niechaj żyje nam.
Sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje nam.
Niech żyje nam Krzysztof Kononowicz. Polak, prawdziwy Polak.
No. Szanowni Państwo, kochani moi, tak, piosenka leciała teraz. Sto lat. Szanowni Państwo, kochani moi, jak chcecie pomóc dla mnie i dla mego komitetu Godność i Prawa Podlasie dwadzieścia jeden i Biura Interwencji Obywatelskiej, Szanowni Państwo, bardzo proszę kierować wszystkie prośby, interwencje, wszystko na mój mail internetowy. Tu jest napisany. I kto może wysyłać pieniążki. Bardzo proszę, z całego serca. Tu leciała...
Będzie po prostu, będzie więcej filmów, będą ciekawsze filmy, żeby ludzie oglądali nas, bo uwielbiają nas oglądać.
Tak, to prawda. Szanowni Państwo, kochani moi, jeżeli uwielbiacie mnie, nas dwóch, mnie i wiceprzewodniczącego, nawet tutaj się dowiedziałem dzisiaj przy uroczystościach i chciałem zgłosić dla wiceprzewodniczącego gratulacje, że dziewczyna chce wyjść druga za mąż za ciebie. Gratulacje tobie składam, panie Wojciechu.
A.
Żeby, daj Boże, się spełniło tobie.
Jedną mam.
Żeby z dwoma się ożenił się.
A po co mi dwie? Mi starczy jedna.
Szanowni Państwo, kochani moi, bardzo proszę o pomożenie dla mnie kupienie nowej kamery, bo ta kamera już wysiada i chcę nową kupić kamerkę. Bardzo proszę. Jeszcze raz apeluję do Was wszystkich o przysłanie kamery lepszej dla mnie. I, i dla mojego komitetu to będzie. To nie dla mnie, ale dla mojego komitetu całego będzie.
To ja będę nagrywał ciebie już wtedy też.
Mm, możesz,
Będziesz jechał samochodem, ja kamerę włączę i będę nagrywał.
możesz, e, panie wiceprzewodniczący też, ale to będzie przekazana kamera do pana.